Ja powoli zabieram się za kręcenie filmu o katamie na YouTube'a. To będzie taki podstawowy film, taki dla osób, które jeszcze po prostu tego zioła w rękach nie miały. U mnie na blogu oczywiście znajdziecie jeden post, który jest właśnie taki podstawowy i drugi post, który nie był pisany przeze mnie, tylko przez osobę z zespołu miksologii. Załóżmy, że pod moją superwizją i tam macie już takie bardziej zaawansowane informacje, jeśli chodzi o katam. Więc jeśli chodzi o przygotowanie katamu, to jest mega podobny do indygo i w zasadzie jeśli przygotujecie go tak jak indygo, to będzie spoko i tyle. I tutaj nad tym nie chcę się rozwodzić, ale pomyślałam sobie, że Wam opiszę takie case study, to znaczy jak się przechodzi <laughs> z bardzo jasnego blondu, rozjaśnianego zwykle, albo z blondu rozjaśnianego i siwych na mysi zimny blond właśnie za pomocą katamu, bo jest to proces taki trochę żmudny, trochę skomplikowany, ale bardzo fajny. Wiem, że truję, ale oczywiście będę truła pewnie do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej. Jeśli idziemy w katam, czy jeśli idziemy w indygo, to możemy się już pożegnać z tym blondem aż do momentu, kiedy włosy odrosną. Jest mega, mega, mega malutka szansa, że będzie można wrócić do blondu, więc ten sposób, o którym Wam dzisiaj opowiem, jest tylko dla osób, które autentycznie chcą wrócić na przykład do swojego naturalnego, słowiańskiego, takiego mysiego blondu i chcą przy nim zostać. W ten sposób już wielokrotnie przeprowadzałam ludzi i w większości wypadków się sprawdza. To znaczy, że ten kolor jest do utrzymania i jest taki, jakbyśmy chcieli, czy właśnie taki mysi blond i łatwo się jakby splata razem z tym naszym odrostem, naturalnym słowiańskim odrostem, więc po prostu jest takim momentem, jest takim sposobem na zejście do naturalnego koloru włosów z jakichś takich mocnych blondów w momencie, kiedy włosy są mocno zmaltretowane farbami chemicznymi do tego stopnia, że po prostu żal jest na nie położyć farbę chemiczną. No i oprócz tego wiadomo, jeszcze kwestia skalpu, to też nie jest przecież bez znaczenia, bo po tych wszystkich rozjaśnianiach wielokrotnych prawdopodobnie skalp też nie ma się najlepiej. Teraz zdaję sobie sprawę, że w tym momencie mówię do ludzi, którzy prawdopodobnie nigdy nie hennowali włosów, to znaczy nigdy nie farbowali ziołami, a chcieliby zacząć i chcieliby to zrobić właśnie na mysi blond, czyli jakby zejść do swojego naturalnego koloru z blondu. Więc ja wiem, że to przeciągnie całą sprawę, ale może najlepiej by było na początek zacząć od kasji. Z tego powodu, że się oswoimy z tą materią, nauczymy się przyrządzać kasję, a kasję się przyrządza praktycznie tak samo jak hennę. Ta umiejętność się później przyda i przyrządzanie kasji też. I oprócz tego jeszcze, jeśli nałożymy na włosy kasję chociaż raz, ale najlepiej by było kilka razy po prostu, po pierwsze dla kondycji, po drugie dla wprawienia się w nakładaniu, a po trzecie po to, żeby jakby zobaczyć, czy czasami pod farbą, pod tonerami, które na włosy zostały nałożone, bo pamiętajcie, że nikt nie ma naturalnie zimnego blondu. On został uzyskany jakimiś tonerami, a pod spodem tam mogą być jakieś żółte, pomarańczowe, dziwne rzeczy. I cassia dlatego, że jeśli podtrzymamy tą kasję tak minimum 4 godzinki, to jest duża szansa, że te dysproporcje <laughs> wyjdą na wierzch. Ja wiem, że to nie do końca nie jest to, co byśmy chcieli, ale uwierzcie, lepiej jest wiedzieć, na czym pracujemy, niż nie wiedzieć i lecieć w ciemno. Bo jeśli są jakieś dysproporcje, są jakieś pasy czy plamy, to potem pod to można dopasować następne etapy działania, albo nawet zrezygnować i po prostu pójść pod tą farbę chemiczną. Bo jeśli nie wiemy, że mamy dysproporcje, a później one wylezą, to sprawa się może troszeczkę skomplikować. Oczywiście nie jest przegrana, tylko może się mocno skomplikować. Dlatego myślę, że warto naprawdę zacząć od kasji, tak żeby po prostu powoli, powoli się wciągnąć w ten cały ambaras. Dobra, i ten sposób, który Wam teraz powiem, to jest sposób dwuetapowy. To jest dwuetapowe hennowanie, ale nie takie typowe, czyli na pierwszy etap henna, a na drugi etap indygo, tylko tutaj będziemy się bawić niuansami, żeby uzyskać właśnie ten taki mysi odcień. I to jest mój sposób, który ja wymyśliłam właśnie z tego powodu, że wiem, że wielu z nas chce po prostu wrócić do naturalnego koloru włosów, a nie ma jak, bo farby się płuczą i niszczą, a zioła znowu nie chcą takich jasnych kolorów nam dawać, więc tutaj doszedł właśnie katam. Katam był takim jakby brakującym puzzlem, z którego można było wyciągnąć te kolory, ale katam też jest troszeczkę upierdliwy do pracy, to muszę Wam od razu szczerze powiedzieć, bo jest po prostu mega marudny, to znaczy twarda woda, jakieś kosmetyki, które używamy na włosach, mamy nabudowane, temperatura, wszystko może mu przeszkodzić, więc naprawdę bardzo warto dokładnie go przygotować. Jak mówię, że to jest mój autorski sposób, to znaczy, że nigdzie indziej tego sposobu nie znajdziecie. Jeśli znajdziecie, to prawdopodobnie został przepisany ode mnie, pół biedy, i jeśli został przepisany tak, jak ja to napisałam, gorzej, jeśli został przepisany z błędami, więc weźcie to pod uwagę, bo katam jest ziołem mało poznanym. Ja dość dużo nad nim siedziałam w momencie, kiedy wiedziałam, że za jakiś czas spadnie na polski rynek, a tutaj w UK już go miałam do dyspozycji i nad nim pracowałam, ale nadal mimo wszystko w każdym sezonie katam może być trochę inny, może być trochę mocniejszy, trochę słabszy, to tak samo jak z każdym innym ziołem. No, można się spodziewać różnego rodzaju niespodzianek i trzeba przede wszystkim kierować się taką własną intuicją, czyli po prostu porównywać te różne katamy, jeśli mieliśmy kilka ich w ręku i myśleć sobie, na przykład obejrzeć to na ręczniku, tak jak robimy próby henny i sprawdzać, jak to wygląda.
Czyli robić próby pasemkowe, sprawdzać na ręczniku i jakby porównywać te różne katamy z różnych firm i z różnych sezonów i wiadomo, jeśli na ręczniku widzimy więcej koloru, to lepiej proporcje trochę zmniejszyć, jeśli mniej, to możemy ją trochę podwiększyć. Po prostu myśleć, nie myśleć o tym tak sztywno, tylko raczej starać się myśleć w kontekście swoich własnych włosów, swojego własnego przypadku, który przed sobą macie. Bo to jest najważniejsze, bo utrafić ten naturalny kolor nie jest jakoś mega trudno, nie chcę was straszyć, ale trzeba się troszeczkę namachać i trzeba troszeczkę pomyśleć. Dobra, to żeby uzyskać mysi kolor na włosach mocno rozjaśnionych, potrzebujemy trzech ziół. Potrzebujemy kasji, henny i katamu. Każde jedno niestety jest niezbędne. Przy tym kasję i hennę możemy zakwaszać, chociaż oczywiście może i można było ich nie zakwaszać, z tym, że kolor będzie ciemniał jeszcze dużo, dużo dłużej niż Wam potem powiem, więc raczej jednak optowałabym za zakwaszeniem. I tutaj optowałabym za hibiskusem w proszku bądź za sokiem z aronii. Amla też by się nadała, ale z racji tego, że mówimy tutaj o osobach, które używały rozjaśniacza namiętnie, to ja zakładam, <laughs> że mają podrażniony skalp i trzeba było raczej uważać na te takie mocno podrażniające, mocno kwaśne substancje. Amla do nich należy, więc powiedzmy, że hibiskus w proszku albo sok z aronii. Dobra, czyli pierwszy etap to będzie pół na pół cassia z henną. Tak będziemy farbować na rudo i to będzie autentycznie rudy kolor, mimo zakwaszenia hibiskusem, czy na przykład aronią, czy nawet amlą, to i tak wyjdzie rudy kolor i <laughs> z tym się trzeba pogodzić. Przez te, nie wiem, jeden dzień będziemy rudzi. I koniec. <laughs> Czyli tak, odstawiamy kasję, odstawiamy hennę, obie zakwaszamy i odstawiamy je na minimum 10 godzin. To jest absolutne minimum, chyba że pracujemy z henną marokańską, wtedy kasję odstawiamy dalej na minimum 10 godzin, a tą hennę marokańską na jakieś 2 godzinki. I na głowę na minimum 4 godziny. Potem spłukujemy i nie nakładamy na włosy żadnych kosmetyków i patrzymy, czy nam złapało na rudo. To znaczy naprawdę musimy być rudzi, jak marchewka. Wszystkie włosy muszą być pokryte, musi być ten kolor równy, bo jeśli nie, to trzeba będzie to powtórzyć. Zanim przejdziemy do drugiego etapu, z tego powodu, że pracujemy z włosami, które prawdopodobnie są mocno zniszczone, mocno wytrawione, musimy mieć absolutną pewność, że włosy są rude, że każdy jeden włosek złapał hennę i że trzyma ją, to znaczy, że jej nie puszcza, więc warto by było włosy umyć pomiędzy jednym i drugim etapem, żeby zobaczyć, czy po prostu coś nie spłynęło, czy jakieś dysproporcje nie weszły na wierzch. Jeśli weszły, no to trzeba niestety powtórzyć i jeszcze raz nałożyć kasję z henną do momentu, kiedy właśnie te dysproporcje nie zaczną się jakby wyrównywać, a kolor nie zacznie spływać. Wtedy możemy przejść do następnego etapu. A następnym etapem jest cassia z henną i z katamem, bądź cassia z katamem, w zależności od tego, jaki kolor chcemy uzyskać. I to naprawdę nie przesadzam, to co tutaj mówię, to jest, ja widziałam wielokrotnie włosy spalone rozjaśniaczami do tego stopnia, że nie łapały nawet czystej henny. Więc trzeba zwrócić uwagę na to, czy włosy łapią, czy jeszcze jakby te, wiecie, drobinki barwnika mają się tam w środku do włosa do czego przyczepić, bo jeśli nie mają się do czego przyczepić, to trzeba ten etap powtarzać w nieskończoność, aż włosy będą rude. I naprawdę nie ma z tego tutaj za bardzo innego wyjścia, tylko po prostu to albo ściąć. A co do chodzenia w tych rudościach, to nie śmiejcie się ze mnie, ale autentycznie według mnie 90% osób, którzy próbują przejść przez dwa etapy, czy to jest w kontekście katamu, czy indygo, zatrzymują się po pierwszym etapie, bo zakochują się w rudościach. Więc warto, jak już jesteśmy rudzi, to może warto się trochę tym nacieszyć przez chwilę chociaż. No ale dobra, ten pierwszy etap nam złapał, jesteśmy rudzi i teraz chcemy to przyciszyć, czyli wyrównać kolor tak, żeby ten nasz odrost mysi jakby równał się z całą resztą. Więc tutaj musicie sobie dobrać kolor. Najlepiej było pójść sobie właśnie do mnie na bloga na post o słowiańskich blondach, pooglądać próbki i sobie tam dobrać proporcje, jeśli chodzi o ten kolor, bo każdy mysi jest troszeczkę inny. One wszystkie mają trochę mniej, trochę więcej tych ciepłych refleksów, ale podstawa jest taka, że używamy odstawionej i niezakwaszonej henny, odstawionej i niezakwaszonej kasji i oczywiście katamu. Katam przygotowujemy tak jak indygo, czyli w momencie, kiedy już mamy odstawioną i zakwaszoną hennę i kasję, to do tego dodajemy katam. Katam rozrabiamy na letniej destylce i w henny i w kasji też musi być destylka, bo katam jest mega marudny, więc pamiętajcie o tej destylce. I oczywiście o odpowiednim przygotowaniu włosów do hennowania, ale to wiadomo, to już było przed pierwszym etapem, że helatacja i oczyszczanie. I to nakładamy na 2-3 godziny. No i teraz ta najgorsza i najokropniejsza cecha katamu, to znaczy spłukujemy to po 2-3 godzinach i będziemy zieloni, będziemy się świecić na zielono. I ta zieleń z nami zostanie prawdopodobnie na kilka dni. I ja bym optowała za tym, żeby włosów nie myć przez te kilka dni i nie przeszkadzać katamowi utlenienia się, bo nie spotkałam się z takim przypadkiem, nie spotkałam się z nim też na moich próbkach, na które robię, ale jest jakaś szansa, że jeśli zatrzymamy utlenienie, to ta zieleń nigdy nie zniknie. Ona zniknie, nigdy mi się <laughs> nie zdarzyła taka sytuacja, żeby ona nie znikła, ale czasem to niestety zależy od pogody. Jak jest zimno i jak jest mokro, to chyba to najwolniej idzie, czy teraz jest zima, więc w zasadzie Teraz to idzie najwolniej. Warto sobie pomóc suszarką z ciepłym nawiewem, to też przyspiesza utlenianie. Więc no, będziemy musieli chodzić troszeczkę świecąc na zielono przez kilka dni, do momentu, kiedy kolor się nie utleni i nie ściemnieje. Może być tak, że katam będzie się lekko płukał. Wtedy można powtarzać ten drugi etap tyle razy, ile nam się podoba, aż do momentu, kiedy trafimy w ten kolor, który chcemy. Tylko pamiętajcie o tym, że on ciemnieje mega długo, żebyście sobie nie zrobili czarnych, bo bardzo łatwo. Po prostu spłuczemy te włosy, stwierdzimy, o, wcale nie złapało, więc nałożymy drugi raz, a potem jeszcze nie daj Boże trzeci raz, a za tydzień obudzimy się fioletowo-czarni, więc trzeba naprawdę na to bardzo uważać. No i to jest ta cała magia tych słowiańskich blondów. To wcale nie jest żadna magia, to wcale nie jest skomplikowane, tylko tyle, że po prostu trzeba mieć tą odrobinę cierpliwości, no i takiego, wiecie, wyluzowania, no bo będzie trzeba trochę pochodzić zielonym i będzie trzeba trochę pochodzić rudym. Ale oprócz tego to w zasadzie to jest sama przyjemność miksowania tych ziół, nakładania tego i jakby czarowania tego koloru, który nam się podoba. A oprócz tego oczywiście odbudujemy sobie, mega, mega odbudujemy sobie włosy. I nawet jeśli one się kruszą, nawet jeśli są w naprawdę złej kondycji, to to jest taki proces, który pomoże nam przeczekać bez jakiegoś drastycznego cięcia włosów. Więc absolutnie zachęcam. Uważam, że to jest absolutnie warte zachodu. Wielokrotnie widziałam, jak osoby przez te etapy przechodziły i dobrze się bawiły. I kolor wyszedł taki, jaki trzeba było i nawet się za bardzo nie płukał. Potem włosy odrosły do swojego naturalnego koloru i tyle. Święto lasu. A co do odróżniania katamu od indygo, to ja wiem, że to są mega podobne zioła i one na chusteczce też wyglądają dość podobnie. Czyli wiecie, z takiej pacynki na takie, wiesz, domowa chromatografia, że kładziemy pacynkę pasty na ręczniku papierowym i patrzymy na to halo. <clears throat> Z tego co ja wiem, to katam na przykład na białym włosie, jak sobie macie jakiegoś białego zwierzaka albo nawet macie białą wełnę, tylko ją trzeba najpierw umyć i schelatować. <laughs> I jeśli zafarbujecie te białe włosy katamem, to wyjdzie fioletowo. Jeśli zafarbujecie je indygo, to wyjdzie zielono. I myślę, że to w tym momencie jest chyba taki najbardziej pewny sposób w razie jakby jakaś firma, wiecie, podmieniła zioła.